Chciałbym wybrać książkę, od razu ją zarezerwować bezpośrednio do książkomatu. W tym celu powinienem udać się na stronę biblioteki, w tym przypadku bibliotekawawer.pl nowa. Z tego poziomu powinienem wybrać katalog logowanie. Następnie jeszcze raz wybrać konto, które też dotyczy logowania. Tutaj widać okno logowania, gdzie można wprowadzić jako swój login albo numer karty bibliotecznej, którą się otrzymało wcześniej, bądź jeżeli się już uprzednio zalogowało i wybrało inny login, to można także to zastosować. W tym przypadku ja sobie taki login wybrałem, więc nie muszę całego numeru karty wpisywać. Następnie swoje hasło i już widzę swoje konto. Z poziomu swojego konta jestem w stanie wyszukać książkę, która mnie interesuje. W tym przypadku jest to Serce Lodu. I widzę, gdzie mogę tą książkę wypożyczyć. Z tego poziomu jestem w stanie wybrać, czy chcę książkę bezpośrednio odebrać na miejscu, w tej konkretnej wypożyczalni, czy też w książkomacie, który jest przypisany do tej samej wypożyczalni. Mnie akurat interesuje książkomat, gdyż nie mam czasu pojawić się w bibliotece w godzinach jej funkcjonowania. Wypożyczam i już jestem w stanie poczekać, aż nasi wspaniali bibliotekarze wsadzą ów pozycję do książkomatu, skąd będę w stanie ją odebrać, gdy będę miał na to ochotę. Książka zniknie z książkomatu w ciągu 3 dni, jeśli jej nie odbiorę. Więc chciałbym sobie odebrać książkę, którą sobie poprzednio zarezerwowałem do odbioru w książkomacie. Mam przy sobie swoją kartę z numerem, więc gdybym samej karty nie miał przy sobie, a pamiętałbym jej numer, który widać tutaj, to mógłbym ją także ręcznie wprowadzić, wpisując właśnie swój numer. Ale ponieważ mam kartę przy sobie, to wystarczy, że przyłożę ją tutaj do naszego wspaniałego skanera. Otworzy się od razu skrytka z książką, którą zarezerwowałem. Mogę w tym momencie książkę swoją wyjąć, zamknąć skrytkę i pójść w swoją stronę.
Chciałbym oddać książkę, no ale niestety biblioteka jest zamknięta. Na szczęście dla mnie ta konkretna biblioteka posiada wrzutomat, więc mogę przyłożyć swoją kartę do czytnika. Czytnik moją kartę zeskanuje. Mogę teraz książkę, którą wcześniej wypożyczyłem, tutaj włożyć. Widać moje konto. Moje konto jest właśnie puste i już mam wszystko ze sobą, nie muszę się o nic martwić. Mogę zakończyć.